Si aujourd'hui vous écoutez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur.
Pokój wam, bracia, witajcie. Dzisiaj kolejny dzień, kolejne święto i kolejna wielka kobieta, święta Brygida. Brygida, pozdrawiam cię serdecznie. Dzisiaj twoje imieniny. Święta Brygida, trzynasty wiek, Szwecja. Została ogłoszona przez papieża Jana Pawła drugiego, świętego Jana Pawła drugiego, współpatronką Europy razem z Katarzyną ze Sieny i z Teresą Benedyktą od Krzyża. Nie będę opowiadał jej życiorysu, dlatego że możecie sobie przeczytać. Ale jedno wydarzenie chcę powiedzieć, bo ono jest takim pięknym wstępem do słowa, które Pan daje nam dzisiaj. Słowa, które ma coś w nas uczynić. Chrystus mówi tak: wy już jesteście czyści dzięki słowu, które wypowiedziałem do was. Bo Chrystus jest prawdziwym krzewem winnym, w którym zostaliśmy zaszczepieni jako latorośle, a Ojciec jest tym, który uprawia i który oczyszcza latorośle, żeby przynosiły owoc obfity. I to słowo dzisiaj przychodzi po to, żebyśmy przynosili owoc obfity. Wszyscy chcemy obfitować, prawda? Chcemy, żeby nasze życie miało smak, żeby miało piękne owoce, żeby kwitło, żebyśmy byli szczęśliwi, zadowoleni w naszym życiu dzisiaj, tu i teraz. Żebyśmy nie byli tacy głupi, że mówimy, no teraz muszę cierpieć, ale po śmierci. Nie. Chodzi o to, żeby umrzeć dzisiaj, umrzeć dzisiaj, żeby niebo rozpoczęło się w nas dzisiaj, żeby zostało zanurzone w naszej rzeczywistości, w naszym życiu, w małżeństwie, w rodzinie, w relacji do dzieci, żeby przeżywać niebo, żeby te owoce objawiały się dzisiaj. Dlatego też to słowo przychodzi dzisiaj, żeby nas oczyścić. Jest tak jedno wydarzenie, kiedy Brygida jest małą dziewczynką. Ma widzenie męki Chrystusa i Jego śmierci na krzyżu.
I wtedy woła: o mój kochany Panie, kto Ci to zrobił? Nie chcę niczego, jak tylko miłować Ciebie. Oczywiście możemy sobie pomyśleć, no, kronikarza poniosło, oczywiście to są te wszystkie opisy średniowieczne świętych, którzy jak byli małymi dziećmi, to nawet no, pościli w piątek, nie ssali piersi matki. Owszem, możemy sobie tak pomyśleć, ale ostatnio, no może nie ostatnio, jakiś czas temu dostałem zdjęcia od Kasi, którą też serdecznie pozdrawiam, jej bardzo małej córeczki, która klęczy z krzyżem w ręku, patrzy się na ten krzyż, a potem całuje ten krzyż, potem przytula się do niego i znowu się na niego patrzy. To nie musi być opis kronikarski według pewnej sztampy opisów średniowiecznych, ale to wzruszenie, które ogarnia Brygidę, kiedy, kiedy patrzy się na ukrzyżowanego, to wzruszenie głębokiej miłości Boga, który dla mnie poszedł na krzyż, umarł za mnie, który dał swoje życie bez pretensji, bez żądania ode mnie czegokolwiek, który okazuje taką wielką miłość do mnie, czułość, łagodność, wyrozumiałość, który oddaje się mi całkowicie. I to przeszyło jej serce i tak naprawdę prowadziło całe jej życie. Wywarło taki mocny, takie mocne piętno, że całe życie jej jest oddane temu Chrystusowi. I dokładnie to słowo otrzymujemy dzisiaj przez świętego Pawła, kiedy czytamy list do Galatów, kiedy Paweł mówi: razem z Chrystusem zostałem przybity do krzyża. I teraz już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Choć nadal prowadzę życie w ciele, jednak obecne życie moje jest życiem wiary w Syna Bożego, który umiłował mnie i samego siebie wydał za mnie. I to jest ten klucz na dzisiejszy dzień. Chcemy przynosić owoc obfity. Potrzeba nam wzruszyć się głęboko tą miłością Boga objawioną w krzyżu Chrystusa. Ale nie tylko wzruszyć się sentymentalnie i zacząć płakać i, nie wiem, okazywać jakieś emocje, ale dać temu wzruszeniu przeszyć nasze serce i wejść z Chrystusem na krzyż, zacząć żyć tą samą miłością, Pozwolić Bogu dzisiaj znowu poprzez ten kerygmat dotknąć nasze serce. Jaka jest odpowiedź na te wszystkie trudności, walki, które toczymy, na te nasze żale, na ten płacz, że nasze życie nie jest szczęśliwe, że nie, nie ma tej radości w życiu, w małżeństwie, nie ma tego uniesienia, te, tego, nie wiem, zadowolenia, tego szczęścia w życiu, w relacji do dzieci, że tyle jest trudności. Dlatego, że nie, nie żyjemy ukrzyżowani, nie, nie żyjemy dając swoje życie, że ciągle chcemy żyć według prawa. Chrystus, święty Paweł mówi, ja dla prawa umarłem przez prawo, aby żyć dla Boga. Zostawiamy prawo, zostawiamy to, co musimy zrobić, co powinniśmy zrobić, czego byśmy wymagali od innych. Zostawiamy prawo. Jedyną zasadą życia jest miłość ukrzyżowana. Jest to życie wydane, życie wydane. To jest coś, co, co dzisiaj przychodzi, żeby nas czyścić, oczyszczać, co nas koryguje dzisiaj. Wkraczamy w nowy dzień. Wiem, że słuchacie w różnych porach dnia. Ostatnio otrzymałem od Stasi, też Ciebie serdecznie pozdrawiam, taki komentarz, że mówi, no słucham Ciebie o zmierzchu, nie o brzasku. Nieważne, kiedy słuchamy. To słowo będzie przychodziło do nas, kiedy będziemy słuchać go w czasie Eucharystii, albo kiedy rano będziemy się modlić, albo wieczorem modlić. Zapraszam Was do tego, żebyście oparli całą swoją modlitwę, modlitwę o, o Słowo, bo ono zawsze przychodzi, żeby nas czyścić, żeby nas, żeby nam pomagać, żeby dawać pewną właściwą perspektywę, kierunek naszemu życiu. Teraz już nie ja żyję, lecz żyje we mnie Chrystus. Kiedy rzeczywiście ten Chrystus ukrzyżowany wkroczy jako zasada życia, nie jako prawo, ale jako zasada życia, jako dynamizm życia, to życie wydane, to życie, które będzie przychodzić do nas, kiedy będziemy gromadzić się na Eucharystii i będzie przychodzić moje ciało wydane, bierz i jedz, moja krew wylana na odpuszczenie grzechów, bierz i pij, to czyń na moją pamiątkę. To wtedy będziemy przynosili owoc obfity. Mój Ojciec mój dozna przez to chwały, że owoc obfity przyniesiecie i staniecie się moimi uczniami. To są też te czyny, te dzieła, które Ojciec przygotował, żebyśmy je pełnili. Te różne upokorzenia, trudności, humory, niesprawiedliwości, nieposłuszeństwa. Wszystko w duchu Chrystusa ukrzyżowanego. Wszystko w duchu życia wydanego. Już nie ja żyję, ale żyje we mnie Chrystus. Jeżeli we mnie trwać będziecie, a słowo moje w was, jeżeli pozwolimy, żeby to słowo dzisiaj przyszło i dotknęło mojego serca, o cokolwiek prosić będziecie, to wam się spełni. Bo będziemy potrafili naprawdę wołać w duchu Chrystusa: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Będziemy wołać w duchu Chrystusa, bo Duch Chrystusa będzie przychodził do nas. Pamiętacie czytanie z niedzieli, że Duch Święty wstawia się za nami, bo zna wolę Ojca. I będziemy prosić wtedy: pozwól mi kochać. Zburz ten mur wrogości, który zaczął się stawiać w moim życiu, który mnie oddziela od mojego męża, żony, od moich dzieci, od moich bliskich, od moich sąsiadów. Wyprowadzi mnie z tej izolacji, wyprowadzi mnie z tej ciemności, z tego więzienia życia dla siebie samego, z tego piekła, w którym musi być wszystko poukładane, wszystko po mojej myśli. Piękne słowo na ten, na to święto świętej Brygidy, patronki Europy. Ona dzisiaj chce wstawiać się za nami. Miała życie, jakie miała. Pragnęła innego życia, wydali ją wbrew jej woli w czternastym roku życia za mąż. I mimo wszystko dała się poprowadzić Chrystusowi. Miała to wzruszenie głębokie tej wizji Chrystusa ukrzyżowanego. O mój kochany Panie, kto Ci to zrobił? Nie chcę niczego, jak tylko miłować Ciebie. I, i urodziła mu dzieci. I jedną z, to, z, tych, z tych dzieci była święta Katarzyna Szwedzka. <laughs> Rozumiecie? To znaczy, jest zawsze to drugie pokolenie, które Bóg daje nam, aby ono mogło zdobywać bramy nieprzyjaciół. Może nie nam przyjdzie zdobyć bramy nieprzyjaciół, ale tym dzieciom, które patrząc się na tą miłość wzajemną, na to pojednanie, będą mogły wkroczyć w walkę już bez ociągania się, bez tych walk, które my dzisiaj jako to pierwsze pokolenie, bo, bo prawda <laughs> jest taka, że zawsze jesteśmy na końcu tym pierwszym pokoleniem, bo każde pokolenie musi wychodzić z Egiptu, każde pokolenie musi podążać za Mojżeszem, musi przejść przez pustynię, przez te czterdzieści lat zmagań, dać się wychowywać przez naszego Pana. Ale prawdą jest taką, że naszą przyszłością jest ziemia obiecana. I ta ziemia obiecana już dzisiaj, te owoce, te winnice, które nie sadziliśmy, domy, których nie budowaliśmy, w których możemy być u siebie, nie obcy, ale domownicy Boga, może stać się naszym udziałem. I tego życzę Wam serdecznie w ten dzień święta.
Dobrego dnia, bracia. Pokój wam.
Vous écoutez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur.